Cześć wszystkim, z Wami Wika. Dzisiaj niedziela, trzeci dzień października. Dzisiaj, dzisiaj nie miało być filmu, miałam w końcu zacząć odpowiadać na komentarze, odpisywać. Wracam do życia normalnie na YouTubie. Będzie mnie już więcej, ale słuchajcie, co dzisiaj się zdarzyło. Po prostu, no postanowiłam nagrać filmik. Dzisiaj mm, zaplanowaliśmy z, my, z mężem pójść do kina na premierę tego Bonda, Nie czas umierać. I bardzo mieliśmy kilka zdrapek do wymianki. Poprosiłam męża, żeby zrobić krążek i wpaść jeszcze do kolektury. On się pogodził. Ja sobie idę i myślę, no gdzie idziemy na, na Bonda, to może wezmę dwie zdrapki Bond, a raptem się uda. I słuchajcie, udało się. Po prostu udało się. Zaraz pokażę swój kolejny rekord zdrapkowy. No, poza kanałem, ale z tym panem pomalutko, pomalutko. Wygrana czwartego stopnia, sto pięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, zaczęłam drapać od bonusa. Wydrapałam ten pik, e, dalej tą muchę pod spodem i po prostu resztę zdrapki oddałam poddrapać mężu. I jak widzicie, sto pięćdziesiąt, całe sto pięćdziesiąt złotych. Wygrana czwartego stopnia. Nie wiem, czy to tak miało być. Mąż chyba już będzie mnie nazywał nie inaczej jak wiedźma. Ale no po prostu cud. To jest drugie moje wielkie zaskoczenie w tym tygodniu, ponieważ pierwsze to, jak widzieliście już, zdrapka, wielka krzyżówka, gdzie wydrapałam całe pięćset złotych. No i ta zdrapka. Do tej pory w zdrapce za pięć złotych miałam najwięcej to sto i to chyba razy dwa. A tutaj całe sto pięćdziesiąt. Bardzo się cieszę, chociaż powiem, nie za bardzo lubię takie zdrapki jak ta, czyli Nie czas umierać oraz Fast Cash, ponieważ sekunda już zdrapka wydrapana, ale bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że tak mi się <laughs> udało. A więc po, pre-, po premierze, po oglądaniu filmu wpadliśmy do Żabki, żeby zakupić kilka zdrapek, w tym Nie czas umierać. A więc słuchajcie, zakupiłam, zdrapki jest potargane, jak pan Bond. Mam tutaj jeden, chyba muszę pod-, podnieść statyw. Dobra. Zakupiłam dwie zdrapki Bond. Zdrapki chyba słabo idą, bo jest bardzo potargane. Poprosiłam pani, żeby jedną mnie jednak zamieniła, ponieważ była strasznie już porwana. Czyli mam dwie zdrapki takie. E, mam dużego lotka. Pokładam wielkie nadzieje na tą zdrapkę. Kocham zdrapki, bo kocham zdrapki. No i jeszcze dwie zdrapki po dziesięć, czyli pięćset tysięcy w banku oraz dolary diamenty. Inwestycja w dzisiejszy odcinek to jest czterdzieści złotych. Mam nadzieję, że coś udam, ale ten odcinek to jest taka chwała zdrapce Nie czas umierać. Gdyby nie premiera Bonda, którą dzisiaj zwiedziliśmy, Nie wiem, czy w najbliższym czasie postanowiłabym zakupić tą zdrapkę. A więc wszystko jakoś się ułożyło. Tak chyba miało być. Dobra, mniej z tymi mm, rozmowami zaczynamy drapać. W bonusie szukamy pik, drapiemy pik, dwadzieścia złotych automatycznie, a pod siódemkami szukamy muchę. Zdrapka o numerku dwadzieścia osiem. A tutaj do rzeczy, jak ktoś by chciał wiedzieć, to jest zdrapka o numerku dwadzieścia dziewięć. Dobra, i zaczynamy. Tutaj mamy kask i zaczynamy. Latarka, pióro, oko, zegar, lornetka, rekin, aparat oraz motor. Pierwsza zdrapka jest przegrana. No to przechodzimy do pana Bonda, pana Daniela Craiga. I tak, w bonusie mamy pióro, kość, krzesło, aparat, kapelusz, okulary, chyba będzie przegrana, rekin, znak oraz latarka, czyli nie tym razem, nie tym razem. Dobra, to następna zdrapka za piątkę to jest duży lotek. Tutaj szukamy, drapiemy nasze liczby. Żeby coś wygrać, musimy znaleźć co najmniej trzy liczby. trzy to piątka, czyli zwrot, cztery to już całe dwadzieścia. I co szukamy? trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery, piętnaście oraz czterdzieści trzy. Zaczynamy. <clears throat> czterdzieści osiem mamy, czterdzieści siedem brak. czterdzieści cztery również mamy, ale już czterdzieści nie mamy. Tutaj mamy szesnaście, to jest obok i jeszcze jedenastka. Jedenastki nie mamy. Dziewiątki brak. Dziesiątki również. piętnaście mamy. siedemnaście niestety nie. trzydzieści trzy mamy i ostatnia szansa. trzydzieści dziewięć niestety nie mamy. Gra trzecia, jedynki brak, ósemki również, dwadzieścia osiem nie mamy, trzydzieści siedem nie mamy, no te dwie już nam nic nie dają. dwanaście brak, trzynaście brak, piętnastkę mamy, trzydzieści trzy mamy, czterdzieści pięć niestety i czterdzieści osiem. O, mam piątkę. Trzy na, e, piętnaście mam, trzydzieści trzy mam, czterdzieści osiem mam. No, mam zwrot. No super. Piętnastkę mam, dwadzieścia dwa nie, dwadzieścia sześć nie, trzydzieści dwa nie mamy, czterdzieści cztery mamy, czterdzieści dziewięć nie. No dobra, chyba to będzie jedyna wygrana. cztery nie, sześć nie, osiemnaście również, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, czterdzieści sześć. No tak, litera kontrolna Q potwierdza nam naszą wygraną w pięć złotych. I ostatnia zdrapka na dzisiaj za pięć złotych to kocham zdrapki. Tutaj szukamy liczb oraz serduszko. Serduszko to od razu dwadzieścia złotych. Szukamy jedenaście, dwadzieścia siedem, dwa, o, dwadzieścia siedem, jedenaście, siedem, dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia jeden. A co tutaj mamy? Dziewiątka było blisko. osiemnaście niestety, dwadzieścia cztery nie mamy, trzydzieści nie mamy, jak i szesnaście nie mamy, dwadzieścia pięć również nie, czternaście nie mamy, jedynki nie mamy, trzydzieści trzy nie mamy. Słuchajcie, wygląda na przegraną, ale jeszcze mamy kilka szansów. trzynaście, trzydzieści pięć, najwyższa nasza liczba to jest dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa obok, dwadzieścia sześć nie mamy, szóstka obok i dwadzieścia dziewięć. Słuchajcie, trochę mnie potrollowali i jednak nic nie dali. Trudno. To co, przechodzimy do dwóch zdrapek po dziesięć złotych. Zacznę od tej, będziemy mówić staruszki. Wygrana tylko w tej niebieskiej wersji. Tutaj szukamy liczb, szukamy sztabek złota albo bank. Bank nam mnoży razy dwa. To co? dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, szesnaście, trzydzieści pięć oraz dwadzieścia dwa. Szukamy tych liczb. Mam nadzieję, że znajdziemy. I zaczynamy. Piątki nie mamy, a najniższa nasza liczba to jest szesnaście, a najwyższa to trzydzieści siedem. dwadzieścia cztery obok, trzydzieści trzy blisko, trzydzieści cztery obok. Jedynka, dziewiątka, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, czternaście, jedenaście, trzydzieści dziewięć, dwanaście, dwadzieścia trzy obok. Chyba wygląda na przegraną kolejną. Chyba pan Bond da, dał mi dzisiaj wielką nadzieję. Ale tylko pan Bond. trzydzieści jeden nie mamy. trzydzieści nie mamy. O, mamy złoto. Słuchajcie, zdrapka się zwróciła, co nie może nie cieszyć. No, litera kontrolna ma być D.
I wszystko się zgadza. Dobra, nie jest najgorzej, ale by chciałam, żeby było lepiej, ponieważ z czterdziestu złotych mam tylko piętnaście, czyli dwie zdrapki dali zwroty. I dolary, diamenty. Szukamy tutaj liczb, szukamy portfel, szukamy diament. Diament mnożę razy dwa. Nie pamiętam, kiedy widziałam ten portfel, no i diament. Tak, liczby blisko siebie. Niestety, zaraz zobaczymy, co nam dadzą. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, osiem, dwadzieścia sześć oraz dwadzieścia osiem. Mm, zaczynamy. Obok czterdzieści dwa, trójka, najniższa nasza liczba to jest osiem, trzydzieści to jest obok, sześć za nisko, piętnaście, jedynka, dwójka, trzydzieści osiem, piątka, dwadzieścia cztery, szesnaście nie mamy, dwanaście również, czterdzieści nie mamy, siódemki nie mamy, no obok, dwadzieścia trzy obok, trzydzieści pięć nie mamy, trzydzieści jeden również, czwórki nie mamy i ostatnia szansa czterdzieści jeden. Słuchajcie, no, no mamy jak mamy, niestety. czterdzieści złotych inwestycji zwróciło się tylko piętnaście, ale ten odcinek był tylko w celu się pochwalić. Super świetną wygraną w, zdrap, w zdrapce, którą nie za bardzo lubię i którą w sumie nie doceniałam. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za komentarze. Pozdrawiam wszystkich cieplutko z Warszawy. Pa!